Dwa stopnie w nocy, dwadzieścia sześć prawie w dzień. Godzina trzynasta trzydzieści cztery. Wahania temperatur bardzo duże. Trochę źle, że dwa stopnie. Egzotyki cierpią. Ogórki cierpią. <laughs> Zapraszam Was na spacer. Miło Was przywitam kolorami. Jak już mówiłam, zapraszam na spacer, co kwitnie. Na szczęście słoneczko zaszło. Dalej taka wysoka temperatura, ale jest już godzina prawie osiemnasta. Tutaj mamy penstemon. Pierwszy penstemon w ogrodzie nam zakwitł. Każdy penstemon ma takie same kwiaty, tylko inny pokrój. Ten jest taki bardziej niski, niska bylinka. I tu za nim to odstające do góry to brodia. Niebieskie kwiatuszki, roślina cebulowa szykuje się do kwitnienia. Tutaj miłek wiosenny nam przekwit i wytwarza nam nasionka. Znalazłam sieweczki dwie. Zaraz znajdziemy. To Wam pokażę, jak wyglądają sieweczki. Już szukam, szukam. Mamy. Tutaj mamy dwie sieweczki miłka wiosennego, jak koperek. Dwie malutkie. W tamtym roku było ich więcej, ale widocznie nie wytrzymały zimy. Tutaj budzą nam się kaktusiki i kwitnie lwia paszcza płożąca. Również przekwita nam wilczomlecz, będzie niedługo szczelał nasionami. Szczela jak z armaty. Zakwitła również firletka smułka. Piękne, pełne kwiaty ma. Też firletka taka sama, tylko jest pusta, kwitnie u nas na łąkach. Ma takie wiatraczki, ale niepełne. Ona jest roślinką, która się klei. Jej łodyżki są bardzo klejące, nawet owady się do niej przyklejają. No, złap mi ostrość jest. Tutaj kwitnie nam pod różyczką. Różyczkę mamy. Christoffelt, jakoś tak naprzeciwlistny. Nie pamiętam dokładnie nazwy. Niska bylinka, ona dopiero się nam rozwija.
Lubi pełne słoneczko, roślina skalna, ale u mnie jak róża była mała, to tu był posadzony. I tak został. Trzeba się schylić, żeby go zobaczyć. Nasienniki fajnie wyglądają. To jest dębnik ośmiopłatkowy. Ma takie pokręcone te nasionka, a tu jak dojrzały, ale czy się sieje, nie wiem. Podobne ma nasionka do sasanki. Wiecie co, zostawię w klepie i zobaczymy, czy on nam się też wysieje. Na razie sobie tu położę. Skończę film. Jak mi ich nie zwieje, to je wysieję. A jak nie, no to wysieję resztę. Tam tulipany. Liście do usunięcia, bo grzyb łapie. Także trzeba usunąć. I idziemy po moim buszu popatrzeć, co wydaje nasiona, co kwitnie. Tam Musebasio, a pod nim kwitnące palczychy. Basiok był w budzie, razem z nim była fuksja i zostały pałczychy. I nawet zakwitły. Nie pamiętałam, żebym ja je tu miała, no ale pamięć krótka, ta już przekwitła, muchy tak obłaziły. Podeszłam do Basio, by go podlać, a tu pełno much. Basio też już zaczyna pieńki rozrywać i szykować kolejne szczepki. Będzie ich więcej. Też już spory okaz z niego, ale dwa stopnie w nocy to raczej nie sprzyja egzotykom. Tutaj było widać jego cięcie na wysokość moich kolan, czyli pięćdziesiąt centymetrów. I to jest tegoroczny przyrost. Bez ogrzewania, tylko buda z liśćmi. Też mam co podjadać w donicach pnące truskawki. Tutaj naszczepione nowe, młode. Też już owocują. Mniam. Uwielbiamy truskawki. Z tyłu na ogrodzie jeszcze trzeba poczekać, chociaż pół na pół niektóre już są ładnie dojrzałe. Obornik jednak zrobił swoje, bo ładnie podrosły. Tutaj przy ganku petunie żarłoczne. Podlewamy cały czas nawozem. I pasiflora. To jest ta jadalna. Już widzę, ma pączki. Też dostaje sporo nawozu i dużo wody. Chlejus. No ale stoi na pełnym słońcu, donica schowana, bo czarna. Zasłoniłam tą donicą, bo jednak przy dwudziestu pięciu stopniach korzenie się parzą, więc warto robić osłony na donicę. Kolejne irysy i kolejne piwonie nam się pokazują.
Tutaj też piękny irys, taki biały, z ciemnym fioletowym środkiem. Zakwitła pięk-, y, pierwsza szałwia, wyłożyła się jak andzia. <laughs> Tutaj do gruntu wsadziliśmy kwitnące w ogrodzie zimowym pałczychy, także będą zdobiły z liści i pokazały nam się pierwsze goździki. Je trzeba podwiązywać, więc trzeba poszukać kołeczka i je podwiązać, bo się wykładają pędy. Tutaj maczek pełny. Tutaj szykuje nam się, już Wam powiem, no liatria. Właśnie. Szukałam imienia tej ślicznotki. U mnie są dwa kolory, biała i fioletowa. Tutaj wielosił niebieski. Sam się wysiał i tak pozostał. Majowe piwonie przekwitły i wytwarzają nasienniki. Nie będę ich siała, a więc trzeba pourywać, bo tylko będą śmiecić płatki, a nasienników nam nie trzeba, bo nie będę siać. Ileż to można. Tutaj mamy kolejne iryski. Tutaj szykuje się kolejna firletka szechledońska. Jakoś tak, przepraszam, że pomylę, ale coś szecholedońska. Wiecie, o co biega. Tutaj iryski i lilie nam się szykują. Tutaj venti. Mam nadzieję, że jej nie przysmaliło, bo stała cały czas w domu. Wyciągnięte liście, ale się poprawi. Tutaj od deszczu położył nam się niby czarny irys. Czarny. No czarny ma tylko te dolne płatki. No i leży. Spać mu się zachciało. Ciężkie kwiaty, a nie utrzymuje łodyżka. Także jak kupujecie czarny, to jest czarny, ale tylko ten pierwszy płatek, reszta to jest taki ciemny. Bardzo ciemny kolor. Tam mamy iryski żółte z bordowym. Co tutaj nam zakwitło? Żuraweczki kwitną. Orliczki przekwitają, trzeba pościnać nasionka. Tam też wyłożył się, ale kwiaty podniósł do góry. Leżący, leżąca łodyga, a kwiaty podniósł do góry irys. Tutaj również ta firletka szachledońska. I tam jeszcze mamy lilię i szykuje nam się hibiskus bylinowy, który się wybudza. Tutaj mamy powojnik, to wszystko rośnie teraz tutaj pod orzechem włoskim.
Tawulec pogięty, to jest krzew. Pięknie się prezentuje, a pod nim zaczynają się rozwijać goździki brodate, inaczej żelazne, różnokolorowe. Uwielbiam robić z nich bukiety na grób mojego taty, bo ogólnie kwiatów nie zbieram do wazonów. Wolę je podziwiać w ogrodzie dłużej, cieszą i piękniej wyglądają. Wystarczy zerknąć przez okno i kolory widać. Pod orzeszkiem jeszcze wysuwa nam się maczek. Tutaj zaczyna nam pękać, a tu otwierać ma bardzo duże, takie jasno różowe kwiaty. Tutaj brunery i liliowce, także jeszcze czekamy. No i tam mamy ozdobne z liści, czyli będzie cały czas zielone kwiat elfów, czyli epimedium. Tutaj liliowiec, czekamy na jego kwiatki. Gunerka pcha do góry liście, jeden przez drugiego się kłóci, który ma być wyższy. Tutaj też krzewuszka nam kwitnie i też piwonia nam się pokazała kolejna, różowa. O, taki ma kolorek śliczny, ciemny, taki różowy. No i widzę, będzie można wysiewać już szachownicę kostkowaną. Teraz jest dobry czas, żeby pozbierać nasionka. Nasienniki się pootwierały. No chodź tutaj. O, i zobaczcie, wysypują się same i wprost do gruntu. Poszukamy miejsca do, dla niej. Tutaj piękny, ozdobny ciemiernik, a więc nasionka sobie tutaj sypniemy szachownicy. Będzie miała fajne towarzystwo i tylko je tak przygniotę. Ja nigdy nie przysypuję nasion. Deszczyk popada, to je wciśnie w glebę, a je jedynie przygniatam po to, żeby wiaterek jak zawieje, żeby nie poleciały. Jeszcze kwitną serduszka okazałe, bardzo napęczniałe mają nasiona. Zobaczcie, może, bo część z Was mówi, że u Was serduszka nie wytwarzają nasion. Hmm, nie wiem, jakie mam owady, ale moje gałązki serduszek wyglądają tak. I to wszystkie. Podejdziemy teraz do białej. Mi pięknie się serduszka wysiewają. Tutaj biała, białe serduszka również. Zobaczcie, każda gałązka, każda gałązka ma nasienniki.
A więc będzie sporo, tylko że no, część tutaj się wysiewa na trawniku i nie będzie miało mm, szans, by wyrosnąć. I tam pięknie kalmia kwitnie. Podejdziemy do niej, bo takie zbliżenie z mojego telefonu nie za bardzo. No i jestem przy kalmi. Zaczęły się kwiaty pięknie otwierać. Krzew obsypany cudownie kwiatami. Widać, widoczny jest z daleka. Tą trawę to widzę w ekranie. <laughs> Zobaczcie, jakie ma duże, piękne kwiaty. Kolejna kalmia się otwiera, także też do niej podejdziemy, ale ma kwiatki bardzo drobne. Idąc do tej kolejnej kalmi, tu mam jeszcze jedną, ale ta miała mieć kwiaty czarne. Wiecie co? Zerwę i sobie porównam, bo kupiłam od jednego sprzedawcy i wydaje mi się, że ten kwiat jest taki sam jak ten poprzedni. Ale ręce uwaliłam, łojoj. A jednak nie, ciut się różni. Bardzo mało się różni, ale ta miała być czarna. Wy może nie widzicie, ale jest ciut ciemniejsza. Nie wiem, czy to widać na ekranie. Jedynie jest ciut ciemniejsza. No i fakt, że ma liście inne, także jest inna. Ale bardzo mało się różni. Nie mam jak przybliżenia zrobić. Ręce mi się... Aparat mi się trzęsie. Bardzo delikatna różnica. A miała być czarna, a szkoda. Dobra, idziemy zobaczyć do tej drobniejszej. Tutaj między wielosiłem niebieskim, białym jest kolejna kalmia. Ona ma już parę dobrych lat. Ale zobaczcie, jakie ma drobne kwiaty. Piękne, ale bardzo drobne. Tu jest moja ręka, mój brudny paluszek. Ma dużo drobniejsze. Ale też pięknie się prezentuje, jak otworzy wszystkie pączki. Krzewinka ma około metra wysokości. Tutaj pomału zaczyna otwierać, otwierać, podnosić do góry pączki kwiatowe. To jest haber wielkokwiatowy, kolor żółty. Jeżeli podnosi na takich nogach, czyli będzie kwit, to będą kwiaty. Duże takie żółte kwiaty ma. Też uwielbiają je owady, ale nie zawsze u mnie ma nasiona. Zdarza się, że z jednego właśnie kwiatka ma z jedno, dwa nasionka. On ma pełne kwiaty, grube, więc owadom bardzo ciężko jest zapylić takie rośliny. Co tutaj nam się szykuje? O, rodgestia nam się zaczyna otwierać.
Tutaj mamy z takim ciemniejszym kwiatem. Jeszcze, jeszcze nie za bardzo się otworzyła, ale biała już pomalutku. Zobaczcie, jak się biała otwiera. Ma takie gwiazdki delikatne. Jak to uchwycić? Ciężko. Ma takie delikatne gwiazdki. A tutaj jest, widać różnicę. O, tamta jest biała, a ta jest właśnie ta ciemniejsza. Dobra, pokażę Wam jeszcze iryska i kończymy na dzisiaj. A ja idę kosić. Jutro ponoć ma padać. W następnym tygodniu znowu ma padać. Niech pada. Ale niech będzie ciepło, nie trzy stopnie, dwa stopnie w nocy. Ogórki dostały żółte listki i nie za bardzo mi chcą rosnąć. Muszę nakrywać je włókniną. Tam mamy tego iryska. Pokażemy iryska na koniec. I się z Wami ładnie pożegnam. Biorę kosiarkę, podkaszarkę i jedziemy z koksem. Będziemy kosić, żeby trawa nam nie rosła po kolana. Dobra, dziękuję Wam, kochani, za miły spacer. Serdecznie Was pozdrawiam. No i do usłyszenia. Cześć.